Moje początki jazdy na nartach są datowane na 2010 rok, a przynajmniej z tego okresu pochodzą pierwsze zdjęcia, jakie potrafię wygrzebać na komputerze. Patrząc jednak po tym zdjęciu i widząc, że jednak stoję na tych nartach i chyba nawet jadę, to moje początki jazdy na nartach datowałabym na rok czy dwa wcześniej. Uczyłam się jeździć na stoku w Wiśle, który nawet dzisiaj już chyba nie istnieje, ale pokażę Wam mniej więcej na mapie, gdzie on się znajdował. O ile jeszcze dobrze pamiętam tą lokalizację, to chyba był tutaj. Na ten stok w Wiśle jeździłam 2 albo 3 lata z rodzicami, także tam się uczyłam jeździć, po czym po 2012 roku stwierdziliśmy, że czas na coś bardziej ambitniejszego i zaczęliśmy jeździć do Białki Tatrzańskiej, także tutaj moje pierwsze i jedne z nielicznych zdjęć, jakie mam z Białki z 2012 roku. Tutaj już musicie przyznać, że mój outfit był bardziej przemyślany. I kask, i gogle mam do dziś. A ten szalik kochałam. 2013 to również okres Białki Tatrzańskiej, a w 2014 poszłam do gimnazjum i słuchajcie, tu się zaczęło, bo chciałam być super i zacząć jeździć na snowboardzie, skoro już tak fantastycznie umiem jeździć na nartach. Pomińmy ten fakt, że do dzisiaj nie umiem skręcać. Ale bardzo długo jeździłam na tym snowboardzie i chciałam. Okej, starałam się. Ale mimo wszystko, jak chciałam poszaleć, no to jeździłam na nartach. I tak tą kurtkę mam do dziś. I ostatnie zdjęcie na komputerze, jakie potrafię znaleźć z Białki, to jest 2015 rok, co przypadałoby na końcówkę mojego gimnazjum i właśnie w tym okresie przestałam jeździć na nartach. I tutaj podobnie jak w zeszłym roku romans z nartami pomieszany z toksyczną miłością z deską. Także od tych pięknych wspomnień minęło 10 lat, od tego czasu byłam na nartach może z 2 razy, a dziś pakujemy się na narty już nie w Polsce, już nie w Białce i nie w Wiśle, tylko na Słowację.
A więc co zabieram z ciuchów i nie tylko na wieczór już, jak będziemy po stoku, mam koszulkę tą brązową oraz leginsy, do tego mam leginsy termo oraz dwie termokoszulki, bielizny i artykuły higieniczne. Tutaj mam ręcznik, ten w małym zawiniątku, butelkę Dafi, skarpety takie zwykłe, wysokie oraz takie wysokie, niby specjalne na narty. Będę je testować pierwszy raz, ale zawsze jeździłam w takich na konia. Ważne, żeby one po prostu były wysokie, takie podkolanówki, żeby was nic nie obtarło. Da się. Dalej tutaj mam całą elektronikę, instaxy, lampy, statywy, mikrofony, ładowarki, no wiadomo. Piżamka. Tutaj są czapki, kominy, na uszka, kominiarki i tak dalej. To pójdzie do takiego jednego organizera. Co to są? Rękawiczki na narty, polarek oraz taki worek, w którym chciałabym jeździć. Zobaczymy, a jak nie, to będę miała cały, nie wiem, przekąski i picie w aucie. Klapeczki. I to wszystko chciałabym zapakować do mojego standardowego plecaczka w góry. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale polarek ubiorę na siebie. Tak samo jak kurtkę ubiorę na siebie. Tu mam taką niby specjalną jakąś snowboardową, ale jest po prostu ciepło. I takie specjalne spodnie na narty, ale je też wezmę do osobnej siatki, no bo nie wejdą do plecaczka. A z rzeczy podręcznych tutaj mam, jakby mnie gardło bolało, leki na alergię, chusteczki, jakieś gumy, tu jest żel antybakteryjny i też sobie wszystko spakuję do takiej kosmetyczki. Tutaj mam wszystkie dokumenty, tutaj mam skipasy, ubezpieczenie, bo jedziemy na Słowację, pamiętajcie o ubezpieczeniu, oraz rezerwację z bookingu, dwa portfele, jeden będę miała ze sobą, drugi gdzieś będzie leżał.
Grę na wieczór i apteczkę. A z kosmetyków mam tak, płyn do mycia ciała, szampon, mini odżywkę, mini tonik, mini krem pod oczy. Tu mam przelany krem mój taki codzienny, SPF w tym opakowaniu. Pamiętajcie, żeby sobie na stok brać, bo może Was troszkę opalić jednak słoneczko. To też sobie wezmę do podręcznego. Tutaj mam, co to jest? Pomadka i kremik, grzebień, gumki, wsówki, tutaj mam cały mój makijaż, jakaś próbka, maszynka, balsamik, mini pasta, mini nitka, mini <laughs> szczoteczka, jakaś próbka perfum i waciki i patyczki. I to wszystko bym chciała spakować do takiej mojej standardowej kosmetyczki. Teraz sprawdzimy, czy wszystko wejdzie do mojego plecaczka. Ok, próba zapakowania tego. Całe ciuchy wcisnęłam w organizer taki. Słuchajcie, ja do nich potrafię bardzo dużo wcisnąć. Tym bardziej jak nie zależy Wam na wyprasowanych ubraniach, bo to nie wygląda atrakcyjnie. To jesteście tu w stanie dopchać kolanem bardzo dużo. Jak to wsadzałam, to zajmuje pół plecaka. Także luzik, zmieścimy się. Sprzęty górskie. Jeszcze się i tak będę przepakowywać u Kamila, bo jeszcze do niego jadę. Może leki i takie rzeczy sobie dam tu do przodu. Kurczę, ten plecaczek jest serio pojemny. To sobie zaraz też spakuję. Tu mam gogle. Tu na luzie wchodzi kosmetyczka. Słuchajcie, tu luzik. Klapki w worku sobie gdzieś może dam tu z boku. Tu z boku. Sprzęty też sobie dam tutaj. Tu mam skarpetki, bo one mi się jedynie nie zmieściły do tego wielkiego worka. No i jeszcze tu przychodzi kosmetyczka i elektronika, no ale bardzo dużo z tych ciuchów ubiorę na siebie, jak pojadę. Może ten plecak będzie mniejszy, no bo jeszcze jadę, tak jak mówiłam, do Kamila i tam się będę przebierać. Także luzik, spoko, zmieścimy się. Dobra, jednak nie weszło na takim dużym luzie. Tu już nic nie wejdzie, ale tak jak mówię, jeszcze się będę przepakowywać u Kamila. No i nie weszło mi w sumie, no to jest ta torebka, z którą chcę jeździć, grzybyczek na potem. Nie weszły mi rękawiczki i te dokumenty.
Ok, a to są wszystkie rzeczy, które chcę zabrać jako jedzenie. Jeszcze tu mam napisaną kartkę, żeby wziąć jogurty z lodówki. Mam pusty termosik, a tutaj mam różne przekąski. Tutaj mam jakieś cukierki z Merci, takie miętowe. Mam jeden musik i ciasteczka, które bardzo lubię, a tu mam taki woreczek śniadaniowy i tak mi to wystarczy na śniadanie. Jeszcze mam jogurcik. Tutaj mam chleb sonko, takie wafle, o tym mówiłam kiedyś na Instagramie. Do tego mam mini nutellę, mini miodek do herbaty, cukier, który zawsze kradniemy skądś, mini dżemki.
Do tego mam różne herbaty. I to chyba tyle, co mam. Z jedzenia, no to będę miała na śniadanie i jogurcik, to mam jakieś przekąski na stok. No i herbatka ciepła. Zawsze sobie pójdziemy na jakąś kolację czy na jakiś obiad i ewentualnie coś zjemy sobie na stoku.
Dzień dobry, będzie car vlog teraz, słuchajcie, bo właśnie wracam z wypożyczalni nart. Nawet tu je troszeczkę widać za mną, takie czerwone. I zawsze jak wypożyczałam narty pod stokami narciarskimi, czy tam oglądałam, ile to kosztuje w internecie, no to wiecie, na tej Słowacji na przykład to było około 80-90 zł. Przynajmniej tak mi internet pokazywał. Pod stokami w Polsce wiem, że w Wiśle potrafiło to kosztować 120 zł za dzień, za komplet narty, kijki i buty. A ja to właśnie wypożyczyłam w Tarnowskich Górach za 60 zł za 2 dni, słuchajcie. Jeżeli ten sprzęt będzie dobry i wszystko będzie git, ja zostawię link do tej wypożyczalni w opisie, bo wiecie, dramat konstrukcyjny mówię dalej. Jeżeli ta wypożyczalnia będzie git, w sensie sprzęt mi wytrzyma, nie skasują mnie potem przy oddawaniu sprzętu za miliony złotych, ale ma bardzo dobre opinie wypożyczalnia, ja zostawię do niej namiary w opisie. W Tarnowskich Górach, słuchajcie, jakby ktoś potrzebował. No 60 zł kontra 240 za 2 dni. Jeszcze ja byłam gotowa na sytuację, że pan mnie skasuje od dzisiaj, od piątku po południu do piątku, do poniedziałku po południu, bo tak pracuję po południu. No i że skasuje mnie tam, pisało na stronie internetowej 35 zł. No to, że skasuje mnie te 140 zł, wiecie, za ten cały okres, od piątku po południu do poniedziałku po południu. A on się mnie pyta, ile dni będziecie jeździć? Jeden dzień ja mówię, nie no, mamy karnet na sobotę, niedzielę. No to 6 dych. Dam znać na koniec tego vloga, czy jest wszystko git. Jeżeli będzie, macie namiary w opisie, ale ja też będę korzystać, także proszę mi nie wybrać mojego rozmiaru nart.
No i tutaj moja gadana część filmu się kończy, także podkładam voiceover. Trasa z okolic Tarnowskich Gór zajęła nam około 2,5 godziny. To jest mniej więcej 130 km, troszkę mniej. I bardzo się baliśmy, czy będzie śnieg, ale przy granicy już pokazywał nam się piękne, zaśnieżone krajobrazy, także już z tego powodu byliśmy ucieszeni. Tego chyba wcześniej nie powiedziałam, ale wybraliśmy się na Orawę Snow. To jest w miejscowości Orawska Leśna, jakieś 20 minut jazdy za granicą Polski. No i głównym argumentem, dlaczego wybraliśmy akurat ten ośrodek, była cena. Nie dość, że znalazłam zniżkę na Grouponie na prawie chyba 90 zł. Ta zniżka jest ważna do końca sezonu, także link zostawiam w opisie. Ja się bałam, czy wszystko będzie działać, ale bez problemu przyjęli nam ten karnet w kasie, także nie bójcie się, ale policzcie sobie jeszcze dodatkowe 2 euro z kaucji zwrotnej za skipasa. Dodatkowo dla wielu z nas była to pierwsza jazda po latach, albo w ogóle pierwsza czy druga w życiu. Także zależało nam, żeby te trasy zjazdowe były dosyć łagodne i proste. Także pokrótce, jakie tam są trasy. Trasy generalnie podzieliłabym na dwa takie wyciągi. Pierwszy z nich, jaki sobie omówimy, to jest wyciąg krzesełkowy, który jedzie na Kohutik, taki szczyt. Przy dobrej widoczności, którą trafiliśmy, my zobaczycie całe pasmo Tatr oraz Pilsko i Babią Górę. A same trasy na wyciągu są praktycznie dwie. Właściwie to trzy, ale jedna jest nieretrakowana.
To jest wyciąg na te trudniejsze trasy, bo jest tam poprowadzona trasa czerwona, jedna to czerwona albo czerwono-czarna, nie potrafiliśmy dojść do tego. I tutaj już naprawdę miejscami jest dosyć stromo, także tylko dla osób, które potrafią jeździć, no i dla wszystkich tych, którzy lubią sobie szybko pozjeżdżać i trochę poszaleć na śniegu. A ta jedna nieratrakowana trasa to teoretycznie trasa niebieska, ale tak jak powiedziałam, jest ona nieratrakowana, przez co miejscami bardzo wąsko jest wyjeżdżone. Oraz możecie tam trafić na dużo puchu bądź zamrożonego śniegu, przez co łatwo się wywrócić, ale na przykład dla snowboardzistów, którzy kochają szaleć na puchu i skakać na muldach, to będzie fajna trasa. Dodatkowo między tymi czerwonymi trasami jako łącznik trafiliśmy na usypaną hopkę, taką górkę do skakania, także tam też sobie trochę poszaleliśmy. No i nie tylko my, dużo osób tam sobie lubiło poskakać i poszaleć. Spod wyciągu na Kohutik prowadził też mały orczyk, którym musieliście się udać, żeby dostać się na Lehocką, czyli na drugi jakby wyciąg z tego kompleksu, z Kohutika, także tutaj już była dosyć duża przeprawa. I tamta trasa naprawdę jest bardzo prosta, praktycznie czasami jest płasko. Dosyć szerokie stoki wszędzie, ale tutaj naprawdę szeroki stok, bardzo łagodny, także idealny dla początkujących. Drugi wyciąg prowadził na górę, która się nazywa Lehocka i stamtąd były już poprowadzone dwie niebieskie trasy zjazdowe. Tam miejscami przy dole robiło się trochę bardziej stromo, ale to już przy zjeździe, także tam dało się wyhamować bez problemu. No i te trasy w przeciwieństwie do tych na Kohutiku były zdecydowanie szersze. Także stoki idealne dla początkujących. Dla nas 2 dni jazdy na tym ośrodku były wystarczające. Wydaje mi się, że jakbym jeździła przez cały tydzień na tych samych wyciągach, mogłoby mi się trochę znudzić, ale na taki weekendowy wypad, jak my byliśmy, były to idealna destynacja. Dodatkowo pod każdym wyciągiem była jakaś restauracja, toalety czy bary, gdzie mogliście sobie coś szybkiego zjeść albo się czegoś ciepłego napić. I ceny też były tam raczej takie dosyć przystępne. Za frytki dam 3,5 euro, za kawę około 2, a za gorącą czekoladę, która była przepyszna i smakowała trochę jak Goplana, chyba 3,90, jeżeli dobrze pamiętam. Jeszcze na koniec kilka słów o noclegu, w którym się zatrzymaliśmy. Było to takie poddasze domku w miejscowości Oravska Leśne, jakieś 15 minut oddalono od stoku Oravy Snow. Miejsca były na 4 osoby, była w pełni wyposażona kuchnia oraz łazienka. I bardzo polecamy. Pan był bardzo przyjemny, wszystko dało się z nim łatwo załatwić. Było czyściutko, blisko stoku i tanio, także czego chcieć więcej. A Wam dziękuję za oglądanie tego gadanego vloga. Dajcie znać, czy byliście na Oravie Snow oraz czy Wam się podobało. A w komentarzach dajcie znać, jakie inne ośrodki polecacie stosunkowo blisko Polski, no i żeby było oczywiście tanio, na weekendowy wyjazd na narty. Wszystkie linki do wypożyczalni noclegu oraz skipasów na Grouponie zostawiam w opisie i dzięki. Do następnego!